Dookoła południa.
My tu sobie już z gościem rozmawiamy. Karolina Czarnecka, witam ciebie pięknie.
Dzień dobry, dobry wieczór. Dzień dobry.
W zależności gdzie nas słuchają, ale jak nas w Chicago słuchają, to słuchaj, środek dnia, piękny dzień dzisiaj jest, więc korzystajmy z tego, bo mamy gościa w studiu, który będzie nam rozmawiał czasami też nie o koniecznie pięknych rzeczach, ale zacznijmy tak może na bieżąco od nagrania, które przed chwileczką wybrzmiało, bo tytuł, co on dokładnie oznacza?
Tak.
Cóż to jest za zwrot, termin?
JOMO, czy bardziej może poprawnie właśnie po amerykańsku, angielsku JOMO, czyli Joy of Missing Out, czyli jakby pojęcie, które powstało trochę na kontrze do FOMO, czyli do Fear of Missing Out, do pojęcia, do zjawiska, które gdzieś myślę każdego z nas dotyka, czyli właśnie ten strach przed tym, że nie wiem, umykają nam informacje, strach, że nie zdołamy wszystkiego po prostu w tych social mediach wyłapać, w tym nurcie też informacyjnym nie jesteśmy w stanie nadążyć, no to JOMO, ja to tak spolszczam, jest tutaj właśnie na drugim biegunie i propaguje taką filozofię, ideologię, żeby się właśnie jakby cieszyć z tego, że coś nas omija.
Aha. Mhm. No właśnie, no bo tak naprawdę nie da się wszystkiego ogarnąć, tak jak się nie da całej muzyki, która jest obecna w sieci, zgłębić. Jest to absolutnie niemożliwe. Ale teraz tak, no bo być w kontrze do rzeczywistości to może nie, ale może niektórzy, to jest takie modne, szczególnie nowy rok rozpoczynają, żeby się wyresetować, żeby się pozbyć social mediów, czyli pozbyć się telefonu. Gdzieś wyjeżdżają, gdzieś się zaszywają i nie ma ich. Nie wiem, czy to jest do końca też tak dobre.
No ciekawe, ciekawe są, jest dużo, myślę, że jest dużo taktyk i myślę, że każdy gdzieś tam powinien znaleźć swoją. Niemniej ostatnio właśnie słuchałam podcastu i było tam, wiesz, taki próba, ludzie podjęli próbę dotarcia do źródła ludzi sukcesu. Jakby co charakteryzuje ludzi, którzy niewątpliwie, wiesz, odnieśli duży sukces.
Mhm.
I po pierwsze to jest oddelegowywanie zadań, czyli nie freak control i ja zrobię wszystko, niczego nikomu nie dam.
Mhm.
A dwa, to jest umiejętność regeneracji. I to ten podcast, ja teraz jestem dosyć wkręcona w ogóle w taki nurt mindfulness, to jest medytacja uważności i on, ten nasz instruktor prowadzący podpowiedział nam ten wywiad właśnie i tam też to było tak rozwinięte, że to nie chodzi o to, że właśnie, nie wiem, wyjeżdżamy, wiesz, na Karaiby i po prostu ważne są te ekskluzywne, prawda, wakacje albo właśnie takie ucieczki, bo takie ucieczki i takie zaszywania się gdzieś dla mnie przynajmniej są trochę niebezpieczne.
Mhm.
Ja szukam takiego jomo w codzienności. To jest trudne, ale właśnie jakimś takim moim chyba celem jest odnalezienie i umiejętne odpoczywanie, wiesz, w takich chwilach, że jak mam wolną chwilę, to nie siedzę właśnie, nie wiem, nie scrolluję, tylko potrafię, nie wiem, się zatrzymać, posiedzieć sobie na ławce, <sighs> wziąć oddech, popatrzeć sobie w niebo, albo popatrzeć sobie na ludzi, jak jadę metrem, a nie siedzieć w telefonie.
Mhm.
No niestety to się jakoś wiąże z tym telefonem, więc ten temat jakoś był mi bliski.
Mhm.
No i też jak ja urodziłam dziecko, to też mnie to FOMO, wiesz, dopadło. Bo jeszcze z perspektywy artystki, kiedy, wiesz, nie możesz, no bo nie możesz, no bo siedzisz z dzieckiem, wszystko się zmieniło nagle i też masz już zupełnie inną rolę w tym etapie, na tym etapie swojego życia. A wiesz, a wszystko cię omija, ci wydają płyty, tutaj masz po prostu mnóstwo informacji, wiesz, jakby to mnie przytłoczyło, no i jakoś tak chciałam to po prostu na dobrą, dobrą monetę, na zdrowie odwrócić.
Mhm. No, Agnieszka Chrzanowska przed laty śpiewała taką piosenkę Nie bój się nic nie robić. Ja często do tego stwierdzenia wracam. Fajnie jest nic nie robić, tylko czy da się w dzisiejszych czasach kompletnie nie robić nic? Bo nawet siedząc sobie, patrząc w niebo, że jest ono piękne, no to robisz to, oglądasz, tak? Delektujesz się tym widokiem. Coś ci tam znika, coś za tobą umyka, no to jest jakby nieuniknione, ale ten taki tryb życia tej codzienności, no trzeba w jakikolwiek sposób no, realizować.
No tak, i jest to zwłaszcza właśnie, myślę, w takich, zwłaszcza, no ale nie tylko, tak, ale ja mogę tutaj mówić o swoim zawodzie, o swoim jakimś takim wolnym zawodzie artystki, który no też jest, często wiąże się z tym, że ja muszę, nie wiem, myśleć, planować bardziej, tak, bo nikt za mnie tego na przykład nie zaplanuje.
Mhm.
Ja muszę, nie wiem, mieć pod kontrolą jakieś tam, wiesz, fundusze chociażby, plan zajęć, żeby to się nic tam się nie nałożyło na siebie, więc jest to trudne. Niemniej wydaje mi się, że takie, wiesz, chwile, bo nie wiem, czy ty właśnie polecam w sumie spróbować, no bo jak ja zaczęłam praktykować takie proste rzeczy, takie, które naprawdę w ogóle nic nie kosztują, kosztują tylko tyle, żeby podjąć taką decyzję, żeby to zrobić, żeby na przykład, nie wiem, zjeść spokojnie posiłek i myśleć sobie, kurde, ale zajebiste jajko, no nie, ale smaczne, smaczny, nie wiem, tam smaczna owsianka.
Mhm.
I ile takie momenty tak naprawdę napełniają nas takim jakimś czymś takim bezwartościowym, nie?
Mhm. Ale
Że to i tak są rzeczy, które robisz. Więc nie musisz...
no tak, ale no to ja tak celebruję, staram się przynajmniej celebrować najważniejszy dla mnie posiłek w ciągu dnia, czyli śniadanie.
O. Mhm.
To trzeba mieć na to czas, trzeba mieć jednak około godziny, żeby sobie przygotować, żeby sobie usiąść, żeby sobie zjeść.
Mhm.
No to teraz w przełożeniu tego, jak jest w twoim życiu artystycznym, gdzie przygotowujesz płytę, gdzie spotykamy się na 2 miesiące przed jej oficjalną premierą, ale jest dziecko, to da się tak wyciszyć, wyłączyć i zaplanować?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiesz co, no nie wiem, no właśnie na przykład teraz skończyłam właśnie ten kurs mindfulness, który trwał 8 tygodni. Wiązał się z tym, że nie wiem, co tydzień przez 3 godziny faktycznie chodziłam na te zajęcia i codziennie znajdowałam tą chwilę, żeby medytować. I nie jest to jakieś, nie było to dla mnie, wyczynem było dla mnie to, żeby nie znajdywać wymówek, żeby tego nie robić.
Mhm.
A to, żeby to zrobić, to raczej było dosyć proste. Myślę, że to są takie chwile, którą każdy z nas może znaleźć, że raczej to są wymówki, właśnie jakieś takie nasze schematy, nasze, wiesz, nasze wydeptane dróżki i najciężej ten mózg po prostu, wiesz, wziąć za lejce i po prostu tego konia po prostu takiego, wiesz, upartego na inne tory przestawić.
Mhm. No to żeśmy w sumie w ten sposób bardzo szeroki omówili utwór Jomo. To teraz w sumie zostaniemy w tej tematyce, bo offline to znowu być offline, czyli co?
<laughs> Mhm.
Ja rozumiem, że poza właśnie internetem, poza dostępnością i żeby być w tym takim wewnętrznym swoim offline.
Mhm. Tak.
Udaje ci się, rozumiem, to realizować.
Myślę sobie właśnie tak, z jednej strony są to takie właśnie tak w sumie jakby hasłowo to potraktować te numery, to tak, to są takie dwa powiedzmy z tej kategorii takiego mojego dużej kminy i wielogodzinnego myślenia o tej sieci, że właśnie to web or not to web. I faktycznie to one są takim owocem tych moich jakichś tam rozmyślań. Niemniej właśnie offline jakoś tak mi się rysuje tak bardzo, bardzo konkretnie, że ja wiem, pamiętam, kiedy napisałam ten numer, pamiętam, że właśnie pojechałam na Podlasie, że siedziałam właśnie na ganku, że właśnie miałem taki moment dosyć taki, no, taki trudny moment w swoim życiu i jakoś tak się ten offline ze mnie po prostu wydobył.
Mhm.
To było w 2020. Nawet mam datę, wiesz, zapisaną tego numeru, kiedy go napisałam.
Mhm.
Tam to chyba był 22 sierpnia 2020. I offline, tak. I dopiero, i też cieszę się, że on przetrwał taką próbę czasu. Że teraz ten numer jest dla mnie trochę też zupełnie o czymś innym, że wtedy był o jakimś konkretnym wydarzeniu, ale jak na to teraz patrzę i jak rozmawiam też z ludźmi o tym numerze, no to faktycznie on ma dla mnie wiele, wiele innych znaczeń. Chociażby właśnie trzeźwość.
No, do tego tematu wrócimy po tym nagraniu, a skoro offline, skoro takie ważne wydarzenia w tym 2020 roku miały miejsce i powstała ta kompozycja, to teraz jej sobie posłuchamy. Bardzo proszę.
Dookoła południa.
Wracamy do spotkania z naszym dzisiejszym gościem, Karolina Czarnecka, która wywołała wilka z lasu. Powiedziała o trzeźwości.
Mhm.
No właśnie, jak to jest być w trzeźwości? Mówimy w kontekście osoby, która, nie ukrywamy, była uzależniona.
Mhm. Tak. Wiesz co, no jak to w sumie nie wiem, jak tak dosyć tak zwięźle mam odpowiedzieć na inaczej. Inaczej niż w czynnym uzależnieniu na pewno.
Mhm.
No wiesz, ja już jestem tak dosyć sporo w tej trzeźwości żyjącą osobą, bo też do końca nie liczę, ale jakoś tak właśnie parę dni temu próbowałam sobie przypomnieć, to tak nie wiem, czy 8 czy 9 lat, jakoś coś w tym kierunku.
Mhm.
No jest inaczej, no wydaje mi się, że jest chyba tak bardziej właśnie normalnie, tak jak
Przejrzyściej?
świadomiej.
Mhm. A te kolory, to ta rzeczywistość lepiej do ciebie dociera teraz?
Przede wszystkim ja chyba do siebie lepiej docieram i przede wszystkim tak wiesz, myślę sobie, że ten cały mój proces dojścia w ogóle do bycia tą osobą, która teraz do ciebie przyszła, to przede wszystkim akceptacja tej, która kiedyś była, ale też świadomość tego, że uzależnienie to jest tylko jakaś taka czapka na głowie, którą jak się zdejmie, to się okazuje, że w tej głowie jeszcze jest dużo się dzieje i dużo rzeczy trzeba poporządkować i też po prostu się nauczyć. I mi chyba najbliższa jest taka teoria, że uzależnienie to jest taka przykrywka właśnie dla tej nieumiejętności wyrażania czucia emocji, czyli taka choroba tych emocji, nie?
Mhm.
Więc chyba życie w trzeźwości to jest po prostu dla mnie takie świadome życie, świadome odczuwanie emocji i świadome jakieś takie konfrontowanie się z nimi, brak ucieczki. No, uzależnienie to jest taka dosyć łatwa i prosta droga do ucieczki, nie?
Mhm. No dobrze, a jak to się ma w kontekście, bo to w naszej rozmowie też się musi pojawić, bo to cię ukonstytuowało jako artystkę tak naprawdę, czyli rok 2014, Hera, Koka, Hash, LSD.
Mm. Mhm.
Utwór, którym wypłynęłaś na festiwalu Pamiętajmy o Osieckiej.
Nie, piosenki, przeglądu piosenki aktorskiej.
Mhm, ale tam też się pojawiłaś, Pamiętajmy o Osieckiej, pamiętam.
Tak.
No i co, śpiewając, wykonując ten utwór, nawet jak spojrzymy sobie w sieci do teledysku i zobaczymy, co tam się dzieje, Byłaś świadoma, czy byłaś nieświadoma?
Mhm.
Jak to jest? Jak to jest wejść w świat uzależnienia?
Znaczy wtedy ja nie byłam świadoma tego, że jestem uzależniona.
Mhm.
Wtedy ja przede wszystkim, to była piosenka, którą ja przygotowałam na zajęciach w Akademii Teatralnej, na zajęciach piosenki aktorskiej. Ja sobie wybrałam inną piosenkę, ja sobie wybrałam Lobotomię Tiger Lillies.
Mhm.
Ale profesor powiedział, że mi się wydaje, że bardziej tuta do ciebie pasuje, więc w sumie, no nie wiem, jeszcze w sumie nie rozmawiałam nigdy z nim o tym, <laughs> dlaczego on tak mi zasugerował.
Mhm.
Więc ja do tego bardzo podeszłam zadaniowo aktorsko. A to, że wtedy, myślę, byłam osobą, która byłam już wtedy uzależniona, wydaje mi się, że byłam już wtedy uzależniona, niemniej wyśpiewywanie tej piosenki, jeżdżenie w trasy i granie koncertów, gdzie się tylko pojawiłam, ja do tych narkotyków miałam naprawdę dosyć łatwy dostęp.
Mhm.
To na pewno nie pomogło mi w tym, żeby się z tego wydobyć. Plus ta cała sytuacja, która była dla mnie młodej, takiej w sumie mało wierzącej w swoje możliwości, takiej w sumie bardzo cieszącej się z tego, że się dostałam do tej Akademii Teatralnej, ale jednak łatwo biorącej te słowa od profesorów, że dostaliście się, mamy tutaj złote klamki, jesteście wybrańcami, ale tak naprawdę jesteście nikim.
Mhm.
To do mnie bardzo docierało i bardzo się w tym jakoś tak odnajdywałam, więc w momencie, kiedy tak szybko odniosłam dosyć spory sukces, myślę, którego wtedy właśnie jakoś tak nie potrafiłam wziąć, to łatwa była właśnie ta ucieczka uzależnienia, nie? Jakby to było dla mnie łatwe, żeby się tam po prostu gdzieś schować, żeby sobie, żeby od tego uciec i się nie konfrontować.
No patrz, jedna z twoich płyt była promowana taką maską. Pamiętam, że cię kiedyś w studiu radiowym zresztą tą maską przywitałem.
Tak. A to Gang w Śródmieście był. Mhm.
Tak, i jakże to jest łatwe, taka cienka czerwona linia, którą łatwo można przekroczyć i schować się za tą maską, bo my przecież tych masek potrafimy wytworzyć bardzo wiele i to najbliższe tobie otoczenie zagubi się i nie odnajdzie tego sedna.
Mhm. Mhm. No, myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że te maski są w jakimś sensie nieuniknione. Myślę, że niektórzy artyści, nie wiem, czy świadomie, czy nie, jakoś za tymi maskami się kryją, ale za tymi, powiedzmy, bezpiecznymi maskami, tworząc jakiś swój taki, powiedzmy, wizerunek, który jest, nie wiem, taki, no nie wiem, łatwiej przyswajalny i to jest okej.
Mhm.
A ja czuję, że ja chyba właśnie też przez to, że jak w przerwie rozmawialiśmy o tym, że mi się wymsknęło słowo, które może nie powinno, ale faktycznie chyba też to wynika z tego, że Mnie bardziej interesuje już taka w sumie taka prawdziwa rozmowa, bo ja się nagadałam już w takim fałszu trochę, nie? Nawet też z dziennikarzami w tej drodze mojej no, zawodowej, ale ja przez długi czas musiałam, jakby stawałam za jakąś opowieścią, która i mówiłam, że nie, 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 narkotyki są złe, nie, nie, ja nie jestem, ja tutaj nie, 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 nie.
Mhm.
A tak naprawdę no moja historia była, wiesz, zakulisowa zupełnie inna, nie?
Mhm.
Więc przyznam szczerze, że ja mam taką dużą ulgę w ogóle rozmawiania o tym teraz. W sensie, że dużą ulgę mi to daje. Ja zrobiłam swój coming out u chłopaków w podcaście Coś pać po odwyku. I pamiętam, <laughs> że jak ja wyszłam z tej rozmowy, to miałam coś takiego, że jakby zwoje mi, wiesz, się jakoś zaplątały i nie wiedziały, co mają zrobić w głowie, bo ja po prostu pierwszy raz opowiedziałam prawdziwą narrację.
Mhm.
I pamiętam, że właśnie Kuba mnie pytał, no dobra, dobra, i tak podprowadzał pod jakieś szczegóły i ja czułam, że o wow, poczekaj, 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 bo ja właśnie pierwszy raz też nie przygotowywałam się jakoś specjalnie do tego, ale pierwszy raz formułowałam tą historię swoją w taki prawdziwy sposób. I może czasami właśnie to nie jest zbyt bezpieczna też droga, tak wiesz, opowiadać dosyć szczerze, ale czuję, że to jest, że to jest moja droga, że lepiej się w tym czuję, nie?
Mhm. No i teraz też historia niejako zatoczyła koło, dlatego że twoja pierwsza płyta, właściwie mini-album epka, nosił tytuł.
Mhm. Córka.
A właśnie, w maju ukaże się twój nowy album zatytułowany.
<laughs> Matka.
A tak.
<laughs> Tak. To też taki przypadek, nie sądzę, ale tak, ale faktycznie to jakoś tak się złożyło i bardzo się z tego powodu cieszę i też jakoś zamykam pewien etap też takiego muzycznego patchworku, jakiegoś takiej, wiesz, muzycznego szaleństwa i w ogóle całego tego muzycznej tej mojej drogi, która bardzo spontanicznie się pojawiła u mnie, bardzo, bardzo, bardzo tak naturalnie to wyszło. Ja studiowałam aktorstwo i ten wątek właśnie muzyczny jakoś tak mi, nie wiem, zleciał trochę z nieba. Więc tak. Bardzo się cieszę w ogóle z tego, że ta matka wychodzi już niedługo. Już tak się, nie mogę się <laughs> doczekać.
Bururum, bururum, dzisiaj kolejna absolutna prapremiera na naszej antenie. To będzie kompozycja Ho Ho, którą się pożegnamy. Tutaj produkcją zajął się Mike Johnson. Ty wspólnie wykonujesz to nagranie z Feno. No i co?
Tak.
Bardzo dziękuję ci za wizytę w studiu. Teraz zanurzamy się w te dźwięki i przychodź oczywiście z albumem w dłoniach, żeby się pochwalić.
Dziękuję bardzo. Tak? Wspaniale, to cudownie. To do zobaczenia w maju.
Słuchamy.
Polski FM Chicago.